Najbardziej zwariowana influencerka w Rosji.
Naprawdę przeraża. Nie ma problemu, aby wrzucić nagranie, jak oblewa dostawcę Glovo za spóźnienie się z jej zamówieniem.
Słychać to wszystko, czy nie? Jest git?
Na koncertach nagrywa, jak zdejmuje swoją bieliznę i rzuca ją w tłum ze strefy V I P. Zakład psychiatryczny oraz aresztowania niestety nie bardzo tutaj pomogły i ta dokumentuje, jak wstrzykuje sobie do ust pewien biały składnik, który ma każdy mężczyzna, przyrządza herbatę z tamponem, a swojemu dwunastoletniemu fanu w prezencie napluła do frytek, a następnie z uśmiechem przekazała.
<laughs> O kurde.
A całą sławę zdobyła za sprawą swoich paznokci.
Piosenek nie mogę puszczać, bo prawa autorskie.
Tak, dokładnie, paznokci. Dokumentowała, jak i sławę zdobyła za sprawą swoich paznokci.
Ej, wygląda jak Wersow trochę.
Tak, dokładnie,
Nie, jednak nie, jednak nie. Ale w ogóle ma taką strasznie ostrą brodę.
paznokci.
Jakby komuś łeb zajebała, to by czaszkę rozbiła tą brodą.
Dokumentowała, jak idzie z prezentem, a następnie żąda, aby kosmetyczka wykonała jej z tego paznokcie, powołując się na zasadę nasz klient, nasz pan. No, była z reguły wyrzucana, ale znaleźli się też i tacy, którzy wykonywali jej te paznokcie. Jakby tego było mało, ta przychodziła potem do tego majstra ze swoim moczem, a także kupą, aby robił jej kolejne paznokcie. Na Instagramie ma już milion obserwujących, mówią nawet o niej w wiadomościach, ale nie zapowiada się, aby ktoś ją powstrzymał, a jej wierna armia fanów wydaje się bardzo wspierać.
<laughs> To ogólnie wygląda jakby generowany przez A I. Sorry, że się śmieję, może nie powinienem.
Daria Umnowa, działająca w internecie pod pseudonimem Frosja, to mieszkanka Moskwy. Urodziła się w dwa tysiące pierwszym roku. W wywiadach mówiła, że w szkole nie była szczególnie popularna.
Jakoś mnie to nie dziwi w sumie.
Wspominała o hejtowaniu, wyśmiewaniu i izolowaniu ze strony rówieśników. Wielokrotnie powtarzała, że jej wizerunek śmieciowej blogerki to forma samoobrony. Skoro i tak była wyśmiewana, to wolała śmiać się pierwsza i prowokować, a przy tym zarabiać absurdalne pieniądze. Wszystko zaczęło się dość skromnie na TikToku między dwa tysiące dziewiętnastym a dwa tysiące dwudziestym rokiem. Rozpoczęła karierę na TikToku, proste tańce, żarty, no ale nie zdobyła rzeszy fanów, więc
Typowy TikTok, co ja mogę więcej powiedzieć?
już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku postanowiła przenieść się na Telegrama. Zaczęła od sprośnych fotek czy też wypinania pupy. Wrzucano także kontrowersyjne statementy, na przykład, że osoby z depresją nie istnieją i tak naprawdę są to ludzie, którzy chcą dostęp do substancji odurzających. A także Frosja zapoznaje się z pionierami patologii w Rosji. Zgaduję, że spora większość z was skojarzy na przykład tę dziewczynę. Chyba nie bardzo ją kojarzycie. No dobra, po tym zdjęciu pewnie już nieco bardziej. Frosja zaczęła wstawiać przez krótki okres content ze Splitiką, która, jak dobrze pamiętacie, zasłynęła z lizania zużytych podpasek i innych mocnych akcji.
Nie wiem w ogóle, jak można wynajdować później takich ludzi do odcinków.
Frosja zaczerpnęła tutaj jakąś inspirację, bowiem ta wpadła na pomysł, aby przygotować herbatę z tamponu.
Всем доброе утро. Вот так хочу порадовать своему мужчину с утра, сделав ему чай.
Tamponu.
Всем доброе утро.
Swojemu komu?
Вот так хочу порадовать своему мужчину с утра, сделав ему чай.
Swojego faceta? Okej.
I na tym nie poprzestała, wpadła na pomysł z paznokciami, co przełożyło się na sporą popularność jej Telegrama. Dokumentowała w formie widełek, chodzi po salonach z pojemniczkami, gdzie miała na przykład mocz i inne dodatki i oczekiwała, że panie w salonie zrobią jej z tego paznokcie. Tłumaczyła, że dobrze im zapłaci, a także mówiła, że te powinny spełnić oczekiwania swojego klienta. No ta była z reguły wyrzucana. Panie robiły miny, jakby miały się pożygać, jak ta im pokazywała te wszystkie dodatki, z których chciała paznokcie. No ale niestety znalazły się osoby, które były gotowe jej takie paznokcie zrobić i gdy jedne paznokcie zaczynają się jej psuć, idzie zrobić kolejne. Frosia często podkreśla swoją rozwiązłość, a także jak dobrą jest przyjaciółką. Mówi ona, że gdyby dostawała pięć tysięcy rubli za każdego chłopaka, którego zabrała swojej przyjaciółce, to byłaby już miliarderką. Czasami także porówna się do komara, mówi,
Nie wiem, czy gorsi są ci chłopacy, czy ona, w sensie...
że różnica między nią a
Ona jest obrzydliwa trochę.
komarem jest
To nie wiadomo, czy się czymś człowiek nie zarazi, ja bym się bał.
taka, że gdy ją uderzysz, ta nie przestaje ssać. Ssać.
Czekajcie, bo <laughs> chyba moja głowa przestała jakby e, rejestrować to, co się dookoła dzieje.
Miała ona także jakiś wątek z rosyjskim odpowiednikiem Genzi, którzy nazywają się hejterzy, czy jakoś tak, i podczas tego programu dostała od innej dziewczyny tortem w twarz. Do tego tamta wcześniej na niego splunęła.
<laughs> Wyłącz to. Nie, siedem minut.
A przytaczam tę sytuację, bo Daria stwierdziła, że w podobny sposób potraktuje swojego własnego fana. Nagrywała ona akurat na Telegrama, jak pracuje jako dostawca Glovo, trollowała ludzi, dostarczając im jedzenie, które wcześniej przeżuła, a następnie wpluła z powrotem do torby.
Co? Właśnie ja się tego zawsze obawiam. Ja wiem, że jak coś w maku zamawiać, to jest zamknięte, ale taką pizzę chyba na spokojnie da się otworzyć. Na, nie no, zależy. W sumie.
I
Czasami niektóre rzeczy są zaklejone, jak na Glovo jadą, a czasami nie.
gdy jakiś czas później, gdy była w maku odbierając swoje zamówienie, jak zawsze podbili do niej jacyś młodzi fani, którzy ją skojarzyli. Jest dość
Siema, siema, to ty z OnlyFansa?
znana w Rosji. Ci się przywitali, a ta wyjęła frytki, napluła do nich, a następnie przekazała swojemu wiernemu widzowi.
<laughs> Spasiba. Spoko.
Jak się pewnie domyślacie, wylał się na nią spory hejt, jak gdyby wcześniej go już nie miała.
Elo,
Ta skomentowała potem w poście, że nie miała na celu nikogo urazić, wszyscy się dobrze bawili i oczywiście jedyne, co zebrała pod tym postem, to emotki klauna i sprawa z tymi emotkami jest całkiem zabawna, bo przeglądając parę tysięcy nagrań i zdjęć, użytkownicy na Telegramie mogą wystawić jej emotkę. Ta pod dosłownie każdym postem miała emotkę
Jezu, ale ma obrzydliwe usta.
klauna, coś czego jeszcze nie
Wygląda, jakby dostała takiego hita na dziąsła pod nad jedynki, nie?
spotkałem, bo z reguły były to różne emotki opisujące jakieś
Ja kiedyś dostałem, to wiem, jak to jest.
odczucia fanów względem czyjegoś kontentu. Jedynym momentem, gdy nie była zalana emotkami klaunów, był post, jak dla poprawy wizerunku pojechała kupić karmę dla kotów do schroniska, a następnie ją rozdawała. To jedyny wyjątek na parę tysięcy postów. Oczywiście nie poprzestała na tych kontrowersjach, nagrywała ona także filmy, jak zdejmuje swoją bieliznę, a następnie ją wręcza przypadkowej osobie.
Короче, девочки,
I teraz skumajcie sobie taką sytuację randomową, że idziecie sobie przez miasto, podbija do was jakaś osoba laska i trzymaj, to są moje gacie. Co robicie? No wiadomo, że wystawiacie na O L X-ie.
понравился
No pan kurwa, to się da sprzedać za stówkę sto pięćdziesiąt.
очень парень в парке.
Chyba. Nie wiem jakie ceny.
Решила ему свои трусы подарить.
Jeszcze jak ona jest znana. Chociaż ciężko pewnie się dowiedzieć, kto to wam dał. Odklejka, odklejka.
I to
О, ты мне понравился.
I to nie jedyny raz, bo w swoim mieszkaniu robiła to samo. Zdejmowała bieliznę i wyrzucała przez balkon, lub będąc na koncercie także rzucała swoją bieliznę za strefę V I P w resztę fanów za barierkami. Albo takie wideo z manekinem.
Давай проверяй, это мальчик или девочка? А ты можешь ему сесть прям туда? Прям туда.
Waksue postanowił, aby usłyszał o nim cały świat. Na ten moment został aresztowany i rozpoczęła się procedura deportacji. Postanowił, aby usłyszał ze starszą panią Geo Waksue, który podbił scenę patokontentu w Rosji, będąc w związku ze starszą panią, która także lubiła zaszaleć. I tak się składa, że Geo Waksue postanowił, aby usłyszał o nim cały świat.
Coś czuję, że pani była bogata.
Na ten moment został aresztowany i rozpoczęła się procedura deportacji do Rosji. I gdybyście się zastanawiali, dlaczego nie ma drugiej części, to chyba jej nie będzie, bo jak dobrze pamiętacie, Geo nie uciekł z kraju bez powodu. Ale wracając do naszej Darii, ta słynęła także ze swoich wielkich ust. Problem polega na tym, że nie robiła ich w salonie, a bardziej poszła w ślady Lapa Hapy. Bo jak dobrze pamiętacie, Lapa Hapa używała prostownicy do powiększania ust, a Daria, jak sama opowiada, wstrzykiwała sobie pewną białą substancję.
Ile ludzi, tyle pomysłów, czy coś?
Następnie była załamana, gdy sobie tak, jak dobrze pamiętacie, zasłynęła, robiąc dobrze bezdomnym w Tajlandii.
Nie wiem, odklejka, odklejka.
Why are you running?
Daria także postanowiła wzbogacić się kulturowo. Im dobrze za spożywczaki. Ale jako osoba oczytana, mądra, oczywiście nie szła z nimi do łóżka, ani nie robiła im dobrze za spożywczakiem. Zamiast tego kręciła se z nich bekę, obiecywała na przykład, że da jednemu buziaka i chciałaby, żeby ten zamknął oczy i otworzył usta, a następnie pluła mu do buzi.
Skopiowała też znacznie więcej, na przykład psika sobie do ust płynem do szyb lub robiła content w kontenerze na śmieci. Ale warto wspomnieć tutaj o dwóch innych twórcach,
Nie no, w kontenerze na śmieci, na wbrew pozorom, w porównaniu do całej reszty jest w miarę normalne.
których działania także postanowiła w jakiś sposób skopiować. Pamiętacie Gnoma z TikToka? Daria ewidentnie poleciała z jakąś inspiracją i jej znajomi udawali zwierzątka w galerii handlowej. Lub postanowiła pójść w ślady Svety Solar i robiła content z niepełnosprawnym chłopakiem. Udawała na przykład, że jest jej robotem sprzątającym.
Ребята, я купила новый робот-пылесос.
Sorry.
Старт.
Jeśli chodzi o tego chłopaka, to jest on
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale to ona by się idealnie z Pasutem i z jego koleżankami dogadała. Mam wrażenie, że to jest podobny poziom upodlenia.
także twórcą i działa pod ksywką Kabina. Ma ponad milion obserwujących na TikToku i ilość tych wszystkich szalonych dziewczyn, szonów, które wpieprzają się tam do niego na content, byle zyskać zasięgi i porobić z nim jakieś klikalne, wyzywające rzeczy, jest dość duża. Kabina zaznacza, że nie czuje się wykorzystywany, bo sam wybiera, która śmieciowa blogerka ma go odwiedzić, a także sam zyskuje na tym zasięgi. I dajcie znać, czy chcielibyście usłyszeć historię Kabiny i akcje, jakie działy się u niego w mieszkaniu, gdy zapraszał te wszystkie panie.
Placek. Hejterze.
Ale wróćmy do
Ale to w sumie musi być ciekawe, bo generalnie jeżeli wiecie, ziomek ma od początku jakoś przerąbane, jeździ sobie na tym wózku. Pytanie, kiedy to się stało. No i wiecie, to raczej dziewczyny do niego nie lgną. I tu nagle występuje jako robot sprzątający u jakiejś streamerki i ma taki, wiecie, przypływ popularności. Me- mega dziwna sprawa, nie?
Darii. Ta nagrała jeszcze dla beki oświadczyny przy jakimś fast foodzie w galerii, a także stwierdziła, że jako widzowie i hejterzy ją zaczepiają, to ta ma teraz gang niepełnosprawnych ochroniarzy.
Trochę. To też nie jest złe w sumie. <laughs> To, nie wiem, jak na tle reszty, <laughs> gang niepełnosprawnych ochroniarzy. Zależy, zależy, no kurde.
Jeśli
To takie coś niekoniecznie powinien być cancel, ale bardzo w stronę Pasuta.
chodzi o content z Rosji, to jest to jak studnia bez dna.
Chociaż to zależy, co tam się dokładnie dzieje.
Znajduję na przykład takie wideo i nawet nie wiem, co mam o tym myśleć.
Привет, меня зовут Простохимик два два восемь, и сегодня я вам расскажу, как затащить в постель училку и что делать, если она отказывается от анала.
What? Bro, what are you talking about, man?
Nasza bohaterka dzisiejszego odcinka Daria ma także trudności z utrzymaniem dobrych kontaktów ze swoimi przyjaciółmi czy też znajomymi.
Co?
Mówi, że ci często ją zdradzają lub udostępniają jej dane i adres zamieszkania. W tym celu Daria podjęła pewne kroki. Jeśli chcesz być jej znajomym, to musisz wpierw podpisać umowę. Każda
Zadatek trzeba wpłacić. Patrzcie na to.
osoba, która chce z nią w jakiś sposób współpracować albo kolegować się, dostaje od niej umowę, którą musi podpisać. Oznajmiła także, aby
Myślałem, że na przykład wpłacacie pięć koła i jeżeli adres wyjdzie i ona uzna, że to z waszej strony, no to pięć koła już jest jej.
uważać teraz na nią na ulicy, bo ta kupuje samochód i planuje połączyć to z mocnymi melanżami w Moskwie.
A na końcu dodała, że za jakiś czas zrobi prawko. No, ciekawa kolejność. Użytkowników wzburzyły także zasady, które wymyśliła dla swojego dziecka, gdyby je miała i w jaki sposób by je wychowywała. Jej zasady a propos wychowywania dziecka brzmią następująco. Moje dziecko nie będzie zadawało się z biedakami i ich rówieśnikami. Moje dziecko nie będzie wychodzić na filiżankę kawy, bo tak robią biedacy. Moje dziecko nie będzie przeklinać, zamiast tego będzie pluć na przegrywów. Oznajmiła także, że zaszczepi w swoim dziecku kompleks otyłości, aby od wczesnych lat było na diecie. Było tych zasad znacznie więcej, ale darujmy sobie. W końcu i tak nie ma dziecka, ani nie jest w ciąży.
Nie wiem, odklejka po prostu chyba.
No cóż, nie żebym chciał coś powiedzieć.
Mogłaby robić taki content jak Sexmasterka, czy jak ona się teraz nazywa. Ona też chyba robi content zachodzenia w ciążach.